Cześć siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, ponieważ nie będziemy korzystać z Gimpa. W tym odcinku postaram się wam zaprezentować program Aurora HDR 19. Ogólnie korzystałem z poprzedniej wersji, czyli z 18, byłem bardzo zadowolony. No i teraz od producenta dostałem przedpremierową jeszcze wersję. Już niedługo będzie można zamówić pre-order, macie też ogólnie link w opisie. Kto by chciał, może się zainteresować, ale oczywiście nikogo do tego nie zmuszam. Ja jestem z programu zadowolony, więc postanowiłem zrobić recenzję właśnie tej nowej wersji 19. No i zobaczymy, czy ten program jest wart uwagi. Ogólnie oczywiście tym programem stworzymy sobie zdjęcia w technologii, w technice HDR, czyli będą one takie fajne, dynamiczne. Do tego potrzebujemy właśnie zdjęć, które zaraz sobie otworzymy. Także klikniemy sobie tutaj Open Image, no i ja sobie załaduję właściwie te 5 zdjęć. Każde zdjęcie jest troszkę w właśnie innej ekspozycji, czyli mamy zaciemnione, troszkę zaciemnione, średnie, troszkę prześwietlone i prześwietlone. Program sam nam wykrywa, które jest które, także mamy tutaj właśnie też takie podpisy. Co ciekawe, w tym programie, aby stworzyć HDR, nie musimy mieć tutaj na przykład tych 5 zdjęć, chociaż wiele to ułatwia. Możemy na przykład zrobić to z jednego zdjęcia, troszkę będzie efekt gorszy, natomiast program też sobie z tym radzi i jakoś tam właśnie ten HDR nam się tworzy. Ale oczywiście zalecane jest korzystanie z kilku zdjęć. Minimum to są te 3 zdjęcia, czyli żeby było zwykłe, prześwietlone i zaciemnione. Najczęściej wykonuje się te zdjęcia ze statywu, żeby też nie było żadnych drgań, żeby nie było żadnych różnic pomiędzy tymi zdjęciami, ale też do dobrego efektu można użyć większej ilości zdjęć. Ja akurat mam tutaj właśnie 5 zdjęć, każde o innej charakterystyce światła. Tutaj możemy zaznaczyć sobie też opcję taką, która wyrówna nam to zdjęcie w razie czego jakby troszkę te zdjęcia były inne, na przykład lekko się statyw nam przesunął czy coś, no to ta opcja nam to właśnie załatwi. Można też tutaj sobie kliknąć na ikonce koła zębatego i wybrać też takie zaawansowane opcje. Także ja akurat zaznaczyłem sobie jedną opcję i myślę, że taka wystarczy. Ghost Reduction, można też się tym pobawić, podczas gdy mamy wiele ruszających się obiektów na zdjęciach, no i one troszkę będą wtedy rozmazane czy inne, więc można też się pobawić właśnie tutaj tą opcją. Także myślę, że my sobie już utworzymy nasz obraz. I tutaj właśnie jest też informacja, że jest to na silniku Quantum HDR Engine, czyli takim silniku, który oni tworzyli przez kilka dobrych lat. Ogólnie jest to czwarta wersja programu, także myślę, że jest też ona troszkę urozmaicona i ogólnie zbiera doświadczenia z poprzednich wersji. Także zaraz nam się powinien pojawić tutaj obraz, jest on właśnie tutaj analizowany, no i zaraz powinniśmy mieć ładne zdjęcie HDR i będziemy się bawić potem ustawieniami. No i dobra, jak widać, zdjęcie nam się załadowało, jest już one w technologii HDR. Mamy tutaj standardowe opcje, jak warstwy, jak krycie, jak tryby warstwy, Mamy też tutaj taki fajny histogram. Mamy też tutaj standardowe narzędzia, jak na przykład przycinanie, gradient czy maska. Ogólnie ten efekt jest już jakby stworzony. Możemy go sobie tutaj podejrzeć, klikając tą ikonkę oka. No jak widać, efekt jest już o wiele lepszy. Tutaj uzyskujemy więcej szczegółów, na przykład z chmur, troszkę z kamieni, z tego drzewa na pewno też więcej szczegółów, także jest to o wiele lepsze. Można sobie też to porównać, przesuwając właśnie taki suwak. No według mnie tutaj jest różnica, no bez dwóch zdań widoczna. Możemy to sobie teraz tego HDR-a ulepszyć, korzystając z dwóch sposobów. Na przykład korzystając tutaj z tych kolekcji lub po prostu ze zwykłych ustawień po prawej stronie. Mamy tutaj całą masę możliwości, no jak na przykład podstawowe zmienianie jasności, kolorów, podświetlania różnych cieni. Tego raczej wszystko nie będziemy tutaj robić, bo zajęłoby nam to za dużo. Chcę tylko tak sobie rzucić okiem na ten program. Oczywiście ja z niego korzystam, więc tutaj nie jest to dla mnie żadna nowość. Natomiast rzućmy sobie na przykład okiem na tą opcję HDR Clarity. Na przykład możemy sobie zwiększyć, przez co ta dynamiczność tych wszystkich barw jest, właściwie cieni, odcieni jest lepsza. Na przykład HDR Smart Structure troszkę nam też wyostrzy zdjęcie. Według mnie wygląda to też ogólnie lepiej jako HDR. Ogólnie mamy tu całą masę ustawień, na przykład tutaj jest jeszcze na dole odszumianie. Co ciekawe, w nowej wersji programu można sobie załadować jakiś LUT, czyli taki plik kolorystyczny, który zmienia nam całkowicie barwy naszego obrazu. Taki LUT można sobie na przykład pobrać z bardzo dużo szablonów w internecie darmowych oraz można stworzyć sobie swój za pomocą na przykład programu 3D LUT Creator. Także myślę, że jest to bardzo fajna opcja, że możemy sobie w tym programie, w tej odsłonie możemy sobie luty właśnie dodawać, także jest to bardzo fajne. Zaraz może sobie jakiś dodamy albo wybierzemy po prostu z presetu i on się tutaj sam doda. Też bardzo ciekawą opcją jest tutaj właśnie filtr polaryzacyjny, na przykład zwiększając sobie to, troszkę imitujemy sobie właśnie taki prawdziwy filtr polaryzacyjny. Eliminuje nam on odblaski oraz zwiększa kolor niebieski na niebie, także myślę, że też jest to bardzo fajna opcja. No ja dam sobie może z 80, chociaż i tak to zaraz się zmieni, bo wybierzemy sobie jakiś preset, jakiś nowy look. Możemy sobie też tu zdjęcie wyostrzyć, czyli wyostrzyć małe, duże i średnie szczegóły. Też to jest po prostu standardowa opcja, możemy sobie zdjęcie wyostrzyć. Możemy dodać sobie poświatę, możemy dodać sobie jakiś gradient, na przykład u góry można sobie dodać troszkę niebieskie, jeżeli byśmy mieli za mało. No i mamy też tutaj zwykłe krzywe kolorów, RGB. Są tutaj też podstawowe ustawienia kolorów, myślę, że każdy to zna na przykład z Gimpa, ale fajnie, że te podstawowe narzędzia są, bo nie musimy potem tego jakby zdjęcia przerzucać do naszego innego programu, którego korzystamy na co dzień, tylko już jeżeli robimy HDR-a, to możemy sobie wykonać tutaj właśnie w tym programie. Mamy też zwykły color toning, też fajne narzędzie jakby wypalania i rozjaśniania, też to jest w Gimpie, no ale oczywiście fajnie, że takie coś jest, czyli możemy na przykład sobie wybrać tutaj rozjaśnianie i rozjaśnić sobie troszkę to drzewo, wydaje mi się, że jest ok. Możemy też sobie teraz przyciemnić troszkę te kamienie i też wydaje mi się, że będzie ok. Ale my akurat tego nie zrobimy, także zróbmy sobie reset, nie będziemy tego raczej korzystać z tych zmian.
Też mamy tutaj na tych panelach, możemy sobie kliknąć tą strzałeczkę i wtedy wszystkie zmiany nam, które zrobiliśmy z tego panelu, nam znikną. Także też jest to bardzo fajna opcja. No i ostatnią opcją jest dodanie winiety, myślę, że każdy to zna. Ale przejdźmy teraz do najlepszego, czyli do wyboru już takiego gotowego presetu. No ogólnie tych kolekcji jest dużo, myślę, że wybierzmy sobie jakiś landscape, będzie to dobrze pasować. No i możemy teraz właśnie sobie wybrać jakiś, który będzie fajnie wyglądać. Ogólnie ich jest bardzo dużo, więc do wyboru jest tutaj masa tego, ale oprócz tego możemy też jakoś stworzyć swój, zapisać go i też będzie fajnie wyglądać. Wybierzmy sobie na przykład ten preset. Jak widać, jest tutaj też troszkę zmienionych kolorów, a to dlatego, że właśnie w tym presecie jest już dodany bazowo LUT. Przejdźmy sobie właśnie do kategorii, do tej zakładki LUT. No i powinniśmy zobaczyć, że jest tu jakiś dodany. O właśnie, jest tu dodany jeden z możliwych. Można tutaj dodać swoje, można wybrać kilka też gotowych w tym programie. No i ogólnie można się tym wszystkim pobawić. Mało tego, wybierając sobie teraz preset, możemy go sobie jeszcze zmienić, czyli możemy tutaj wszystkie te opcje troszkę pozmieniać, jeżeli nam nie pasuje, ale jeżeli jesteśmy blisko uzyskania jakiegoś efektu, na przykład HDR Smart Structure można trochę zwiększyć oraz na przykład HDR Clarity też troszeczkę, myślę, że jeszcze troszeczkę, około 40, o i naprawdę ten efekt teraz jest bardzo fajny. Myślę, że dodam sobie jeszcze troszkę jasności, czyli przejdę na samą górę i dodam sobie lekko ekspozycję w górę. To akurat jest troszkę za dużo, myślę, że coś około 0,2 powinno być ok. No jak widać, teraz jest efekt o wiele lepszy, no nie ma tutaj porównania. Takie byśmy mieli zwykłe zdjęcie zrobione jakimś tam zwykłym aparatem, no a takie przemielone po prostu przez ten program, dodana masa opcji. No i wiadomo, zostało to wykonane bez straty jakości. Nawet można powiedzieć, że jakość jest polepszona, ponieważ ten szum na przykład, co mieliśmy na czarnych pozycjach, to został on doświetlony, to zostało rozjaśnione i tego szumu praktycznie nie ma, także no efekt jest naprawdę imponujący. Możemy jeszcze sobie powiększyć to, żebyście fajnie tutaj widzieli w powiększeniu 100% jak to wygląda. Oczywiście trzeba trochę poczekać, o właśnie, aż to się wszystko zrenderuje. Myślę, że naprawdę fajny efekt. Zróbmy sobie na przykład na powiększenie 50% i teraz spróbujmy sobie przejechać tym suwakiem, jak to wszystko wygląda. No nieporównywalnie. Także ja jestem bardzo zadowolony z tego programu. No i ogólnie zachęcam do korzystania z niego. W opisie macie link do preordera. Jest on troszeczkę tańszy niż będzie potem. Potem oczywiście też będzie można sobie zakupić. Nie wiem, czy w tej chwili jest jeszcze dostępna wersja 18, ale jest ona dość podobna, więc jeżeli ktoś chciałby sobie kupić taniej, to też może sobie tą 18 po prostu zakupić. Albo po prostu możecie też ściągnąć sobie triala i zobaczyć, jak to działa. Nie wiem w sumie na ile dni jest trial, czy na 14 dni, czy na cały miesiąc, ale jest on dostępny i właściwie wszystkie opcje są dostępne. Podczas triala nie mamy żadnego znaku wodnego, nie mamy nic, po prostu mamy dostęp przez kilkanaście dni za darmo w tym programie, więc myślę, że też warto się zainteresować i pokombinować sobie, ulepszyć nasze fotografie, bo naprawdę myślę, że warto. No, ja ogólnie jestem zadowolony z programu. No i dajcie znać, co sądzicie, co by twórcy w sumie mogli też tu dodać, no i co wam się podoba w tym programie. No i myślę, że ode mnie to wszystko, także trzymajcie się, siemano!